Siema widzowie, kanał Zwarzywieni, Szumi z kanału wheelzone, Błażej z kanału nerdttv4k i witamy na Baleronie oczywiście.
To jest.
I przeskoczyliśmy sobie o miesiąc czasu dalej, żeby się jakieś inne zlecenia nam pojawiły i mamy teraz zlecenia na bulwy między innymi. Także będziemy... Jedno zlecenie będzie na ziemnioki, to sobie Szumi weźmie, a ja tu sobie wezmę pszenicę za 5000, będę jeszcze wykaszał, bo pieniądze są potrzebne.
Dokładnie, także pole numer 21 ja pożyczam przedmioty. Jeszcze w międzyczasie trzeba psa nakarmić.
Ja, dobra. A to nafutuj go, tego naszego tutaj obsydiana, którego nafutuję.
Pyk. I zaraz będzie leciał Coltona. Zaraz będzie leciał gdzieś, tylko gdzie?
<laughs> Przed chwilą latał przed chałupą. Gdzie on jest, ten dziad?
O.
Halo, pieseł, koryto jest.
Nakarmion, nasypane ma. <laughs> Halo. O. Tu jest, leci. O, przez garaż tam najlepiej.
Gdzie on jest?
Do garażu wbiegł przed chwilą zamkniętego.
Aha, super. Przez ścianę chcę do miski dobiec.
<laughs> Chyba tak.
Świetnie.
No nic, dobra. Ja się przesiadam do najpierw ciągnika, żeby ci tu miejsce zrobić, przyczepę zapieprzę.
Dobra. Dobra.
A kombajn...
No to jest chyba mało miejsca znowuż, nie?
Tak, kombajn ziemniaczany, słuchaj, najwyższej klasy. I ja mam pole 21, tak? Tak. To szanowny pan pracownik, zapieprzaj pan.
Podobno tak. Zresztą ja mogę wziąć zlecenie, to jest miejsca dosyć.
Zapieprzaj pan, panie pracownik.
Dobra. Zbiór plonów za 5000 pszenica, hello. Pożycz przedmiot.
Tak, a ja wsiadam w kombajn ziemniaczany, lak był.
O. Dobra, a ja wsiadam do kombajna normalnego.
<clears throat> Tak.
Dobra, będę musiał sobie
To będzie ten chyba z dużą pojemnością, ten rozkładany podwójnie.
Co?
Ten kombajn mój.
A może?
Tak mi się wydaje. O, i oczywiście muszę ściąć zakręt, bo się nie da inaczej.
A ja oczywiście muszę nie wiem co, bo gdzie jest to pole w ogóle, na którym ja mam zbiory?
Po lewej stronie na dole, lewy dolny róg mapy.
25, tak.
Bo ja mam podgląd na minimapce teraz i... Bo ciągnikiem już mnie wyprzedził. Wciul.
<laughs> Jezu, a czemu to pole jest aż tam w Kambodży?
I tam trzeba też czasami robić zbiór. Ty, tylko jak tam dojechać, to jest zagwozdka.
Dobra. Ja sobie tam poradzę.
Bo tutaj nie ma takiej typowej drogi.
A jak sobie nie poradzę, to przez pola w poprzek.
No najwyżej. Nie, bo to jest za torami, ale tam nie widzę drogi dojazdowej.
Pięknika. Dobra, ja musiałem sobie przyczepkę wyciągnąć od headera, bo przecież odwrotnie jest znowu.
No, jak zwykle.
Bez sensu.
Wszystko bez sensu.
A ja do tego 21 pola to może za rok dojadę.
A ja może za rok załaduję header na przyczepę.
No.
No odczep to czemu nie odczepiasz się? O! No i o, jak ładnie poprawiło, teraz będę wiedział, że to przynajmniej nie wyląduje w rzece.
Żebyś cały nie wylądował w rzece zaraz.
No, to jest możliwe, starczy lak jakiś powstanie.
No. Tak będzie i będziesz w rzece się kąpał zaraz.
Najprędzej lak mózgu.
No.
Dobra.
A i w ogóle to wam powiem ciekawostkę. Nie pytajcie, jak do tego doszedłem, ale ciągnik utopiony tak do połowy szyb mniej więcej, to już się nie nadaje do niczego. Bo po prostu się wyłącza.
Mhm.
Także w razie jakbyście chcieli wykąpać się w rzece, to właśnie w taki sposób.
Tak, a w razie jakbyście chcieli dojechać na pole 25, to teleportem, bo tam faktycznie żadnej drogi nie ma widać na to pole.
No.
Pole kuźwa oddzielone od świata. Izolatka.
Ciekawe, jak oni zamierzają cię tam wpuścić.
Ty się mnie pytaj. Jak tam dojadę, to się dowiem.
Dasz sobie radę, wierzę w ciebie. Ja tu się rozkładam z tym jublem.
Uj, czekaj, ja będę musiał pojechać tu w prawo i tu w lewo i wtedy sobie będę jechał cały czas prosto, dobra.
Mhm.
No to jadę. Będę pół odcinka jechał na to pole, ale to jest nieważne.
No, a ja jestem już na swoim. Teraz opuszczaj to dziadostwo, włączaj i w pyry. Niczym dzik.
Jak świnia w kartoflisko, kurde.
A jak?
Czemu ja tak pojechałem zwarzywienie?
No bo to cały ty, no, zwarzywiony w końcu, tak?
Drzewo wjechałem na prostej drodze.
No. Tak, a póki Błażej jedzie, to przypominamy wam o Enebie i o mojej szkole językowej.
Tak jest.
Eneba to tańsze gry, tak?
Tańsze gry.
A moja szkoła językowa to tak w ramach tych oszczędności na grach.
Tak.
I jak sobie oszczędzicie, to
Można się u Szumiego na kursy zapisać.
to jest.
Się szkolić.
I dostać certyfikat, jakby wam był potrzebny do pracy czy gdzieś.
Języka. Dokładnie.
Także zapraszamy.
Tak jest. Że full service.
To jest.
Gdzie ja żem pojechał?
Na pewno do Kambodży.
A dobrze jadę, dobra.
Pojazd, narzędzie dostępne tylko do pracy kontraktowej. Cudownie.
Super.
No, bo wyjechałem kawałek poza pole, tak?
No, życie, nie?
No. Dobra, nawracaj, gościu.
Jezdy, no co to miało być?
Przynajmniej jest kombajn dobry, a nie jakieś warzywo.
No nie, jakieś warzywo. Z brukwią.
O. Na 6000 pojemności. To ja już bym miał prawie full.
No to...
Po jednym przejeździe.
No. Bez kitu.
Ciekawe, ile on ma pojemności. Czekaj, 25% to będzie ile? 25% to jest 5,5 tysiąca.
Mhm.
No to masz 11... 22 tysiące? Coś w ten deseń.
Gdzie ja tu kurde wjechałem? O co tu chodzi na tej mapie? Gdzie ja tu skręciłem? Aha, bo tu... Aha, to jest jakby po drodze. To ktoś genialnie to wymyślił. Muszę przejechać po triggerach tu przez ten.
Tak, no.
Tu jakby, wiesz, odbiór tych zbiorów przecina drogę, ale kurde, gdzie tak się buduje takie rzeczy, to ktoś tu tą mapę robił, miał dziwny pomysł.
Mhm. To tylko w strefach przemysłowych takie coś zazwyczaj się widuje.
Dokładnie.
Tak na co dzień to raczej nie.
Dobra, jadę. Może na to pole dzisiaj się dokulam.
Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony.
Jestem coraz bliżej. O, banery są reklamowe, nie wiadomo czego.
Ja nawet nie zwróciłem uwagi. Ja byłem skupiony na...
Zwrócisz, jak znowu jakieś nowe pierdykną.
Ja byłem skupiony, wiesz, na tym, że mam dojechać na pole i zacząć zbiory. Oczywiście mijaki niezastąpione, no bo dlaczego nie?
Tak.
No da tych ziemniaków trochę.
No na pewno.
Ale nie wiem, co z ziemniakami, czy my będziemy je zachowywać i sprzedawać później, czy od razu?
Nie wiem tam, co tam z tych ziemniaków szło robić w tym, bo ten młot mieliśmy, nie?
No jest ta przetwórnia, to tam jakieś fryty, mycie.
A no właśnie.
No.
Dobra, wjeżdżam na pole przez tory, bo nie ma wjazdu innego.
No tylko tyle, że tutaj mieliśmy kupić cukrownię, a drugie 80 tysięcy kosztuje to na ziemniaki.
Aha. Ciekawe.
To byśmy musieli mieć 160 tysięcy tylko na dwie przetwórnie.
O. <laughs> Pociąg mi header wywalił z przyczepki. Fajnie, nie?
No, cudownie.
Bo się zawiesiłem, nie mogłem wyjechać. Nie wiem, czemu ta przyczepka się zawiesiła tu na torach.
Może gdzieś tam jest nierówność terenu.
No przykro mi, taki jest wjazd na to pole, przez tory trzeba wjechać, na których się zawisło. Zawiesza.
A, czyli wjazdu formalnego nie ma.
Nie, no nie ma, ja nie widzę tu.
Ja wam powiem, że ja się muszę aż przejść tam zobaczyć, bo coś mi tu nie pasi.
No to ci nie pasi, nie robią.
Jak tam się dostać najszybciej będzie? Mogę się przenieść tu.
Najszybciej helikopterem będzie.
No.
Dobra, odpalamy kombajn, jedziemy. A może go rozłożyć najpierw? Tak.
Widzieliście, jakie mistrzostwo? Skoczyłem przez płot tam.
Dobra, zaczynam siano kosy, kurde. Nie, nie siano kosy.
Chwała ci za to.
Siano kosy tak trowę się kosi. A tu zaczynam żniwa po prostu.
Ja się muszę aż przelecieć.
A to jest znowu ze skosa jakieś pole. Lipton.
To następne. Zwarzywione. Czekaj, tam faktycznie nie ma, tutaj nie ma. To jest aż dziwne.
<laughs> Dobrze to zrobili, co?
No, najlepiej. Wiesz, gdzie jest dopiero wjazd?
Gdzie?
Między polem 45 a 46 masz wjazd. I musisz potem dygać poboczem obok pola, żeby to jakiś sens miało. Bez sensu kompletnie.
No, dobry pomysł, co?
No, cudowne. Przed chwilą przez przypadek...
Jezu, ile ja tu tonów do lewej, to pole nie jest takie małe wcale.
Przed chwilą przez moment, przez przypadek zminimalizowałem grę. Mam nadzieję, że tego nagrania nie pokażę.
Nie wiem, chyba pokażę.
A jak pokażę, to wytnę kawałek i tyle.
Zależy, co masz ustawione, czy ma przechwytywać tylko aktywne okno, czy wszystko.
Szczerze, ja w tej NVIDII nie jestem w stanie dojść, co mam ustawione, a co nie.
Aha. A tu jest znowu pod jakąś kosmiczną górkę i 4 na godzinę koszę.
Najlepiej.
Dobrze, nie? Do jutra dojadę do końca rzędu.
No, pyk. Ja już mam pełny kombajn.
Ja zaraz też będę miał.
No.
No.
Tyle, że ja to pyrów.
Nie, jak tak wolno będę jechał, to go nigdy nie napełnię.
5 na godzinę, kurde, ty.
Dobrze, że na zleceniu się nie niszczy plonów.
No, to jest spoko. To jest akurat spoko.
Ty, jeden pełny kombajn to jest jedna pełna przyczepa. Dobrze, co?
Aha, no to dobrze, to wymierzyli cwaniaki.
No. Teraz gdzie ja mam to zawieźć w ogóle?
No to jest dobre pytanie.
Bo nie spojrzałem oczywiście, no bo po co?
<laughs> Bo po co?
T. Czekaj, ja mam pole 21. D. Elewator zbożowy GCHB. Gdzie to dziadostwo jest?
A ja szybko skręciłem, kurde.
To będzie to? T. Oznacz miejsce. No dobra, to jadziem. A to jest zaraz obok.
Obok czego?
Obok tego pola, na którym mam zlecenie.
Aha, no to gitara.
No, dlatego taką małą przyczepkę pewnie dał.
No być może.
Warzywo. No. Wyjdź mi z tego, bo przecież kuźwa. Oczywiście się zakopałem i nie mogłem wyjechać, to wyciągnąć musiałem ciągnik, nie?
<laughs> Dobrze, nie?
Ludzie, kto tą mapkę projektował? Giant Software.
Dobra, teraz będę miał z górki.
Ty mówiłeś o tym, że masz pod górkę jadąc po polu, nie?
Tak.
Ja mam pod górkę w tej chwili jadąc ze zbiorami. <laughs> Jadę 9 na godzinę.
W tej grze całe życie jest pod górkę, kurde.
No. Niczemu pewnej grajki na ukulele piosenka.
<laughs>
Swoją drogą bardzo fajnej. Nie będę reklamował, ponieważ nic z tego nie mam i nie było takiej umowy, ale domyślicie się. Naprawdę fajna, polecam.
Mhm.
Zwarzywieni bawią i uczą.
Dokładnie. Głupot też czasami uczą, ale
No.
ogólnie staramy się.
Mhm.
Także jak wam się nasza twórczość podoba, to możecie dać o tym znać.
Tak.
Możecie jakieś suby pozostawiać.
Jakimś lajkiem, subem, komentarzem.
Daylighta dla skończenia żniw.
Teraz z tych kartofli to się nie wygrzebie chyba do lipca. Realnego lipca.
To ty zamiast lajka dostaniesz cegłę. <laughs>
<laughs> Też można. Przewiozłem 11% na pole, to dobrze, nie?
No fajnie.
Najlepiej. Teraz tam zajechać abarot.
Mhm.
No, warzywo sobie jeździ, ja będę obok niego.
<laughs>
Będę go śledził.
O. Śledzika mu założysz.
Mhm. Dej kartofli.
<laughs>
Sypaj.
Ale ja to prosto jadę, przez to, że to pole jest tak ze skosa.
A, brak punktu odniesienia odpowiedniego, nie?
No.
Dobra. Dwa rządki przejechał i 8900 już ładnie, nie?
To ładnie.
I oczywiście odwarzywił mijaka, nie wiem jakim cudem, ale odwarzywił.
No ja też dwa przejechałem i mam prawie pełno. Znaczy, ile tu jest pojemności? 13,5?
Może być.
A tu mam po dwóch przejazdach 11 tysięcy dążę, co?
To ja ci podstawię ciągnik, co?
Wesoła zabawa jest.
No. Wezmę ci, podstawię ciągnik z przyczepą od razu.
Tak ci powiem, że tak się będziemy już powoli do końca odcinka zbliżać, mi się wydaje. Ja sobie ten rządek skończę, jak zdążę, jak dojadę.
No, tylko wyślę ci zwarzywieńca i będzie git.
Dobra.
Dam ci go tutaj, o, w ten deseń.
Z taką prędkością to ja nie wiem, gdzie zajadę. No jak się kombajn napełni, to skończymy.
No twój... No, twój pracownik wyruszył także. Znaczy z przyczepą.
No dobrze. Całe szczęście.
A to jest ta biała, duża przyczepa, to ona ma 30 coś tysięcy.
A ja jadę jak idiota do przodu, zapełniło się. Kiedy on przyjedzie?
A na razie jest koło naszego gospo, także. Ale jedzie 53 na godzinę.
Dwie godziny szuka, 2 godziny szuka drogi teraz.
Jedzie o dziwo.
No to niech jedzie. Dobra. To nawet nie będę czekał, zanim on przyjedzie, ten pracownik, tylko będziemy po prostu kończyć odcinek.
Ta, powoli skończymy, bo tam
Kombajn pełny.
będzie trwał godzinę.
Tak jest. Także dzięki serdeczne, kto ogląda, kto jest z nami na kanale. I tak jak mówiliśmy, zachęcamy do aktywności. Tańsze gry na Enebie i kurs Szumiego języka angielskiego.
To jest. I ogólnie czytajcie również opisy, bo tam są nasze social media, także
Tak. Tak, możecie nas polubiać i poobserwować na social mediach, to też nam będzie.
pogadać na Discordzie.
Tak jest, na Discorda można wpaść na pogaduchy.
My tam jesteśmy w miarę aktywni, także
Także tak jest, także do usłyszenia, do zobaczenia.
no na razie.